Cześć wszystkim, dzisiaj chciałbym wam pokazać prostą taktykę na rundę pistoletową na mapie The Mirage. Całe zagranie oparte jest na jednym smoku, którego rzuca Existence, aby móc w nim podłożyć bombę. Oraz na rzuceniu dwóch fleszy w stronę schodów i łącznika również przez Existence'a. Reszta graczy Titan kupuje kewlary. Trzech z nich idzie pod pochylnię, a Maniak idzie sam do piwnicy, aby wejść na plecy rotujących antyterrorystów. Kiedy Existence ustawia się do rzutu swojego smoka na BS-a, trójka graczy staje maksymalnie blisko pochylni i czeka na wybuch pierwszego flesza. Po wybiegnięciu z pochylni rozdzielają się. Dwójka z nich kieruje się w stronę schodów i kiedy Existence dorzuci drugiego flesza na schody, oni automatycznie je przejmują i idą w stronę łącznika i dżungli. Z kolei druga dwójka wbiega w stronę BS-a. Jeden z nich kładzie bombę, a drugi go osłania. Kiedy Titani wchodzą na bombsite, Maniak wychodzi z piwnicy i czeka na antyterrorystów rotujących z BS-a B na A. Kiedy oni zupełnie się nie spodziewają, że może się tutaj znajdować, próbuje kogoś wyjąć. Warto też zauważyć, że bomba jest podłożona w taki sposób, aby była widoczna z łącznika oraz pochylni. Czyli w sytuacji, kiedy Titani nie zrobiliby takiej przewagi nad przeciwnikiem, mogliby we dwójkę schować się na pochylni czy też w łączniku. I z dwóch stron mogliby strzelać w brojącego bombę antyterrorystę. Spójrzmy jeszcze, co robią poszczególni gracze.
Jeżeli spodobał Ci się poradnik i chcesz być na bieżąco z nowościami, kliknij łapkę w górę, subskrybuj kanał, polajkuj profil na Facebooku i dołącz do grupy Steam. Do usłyszenia jutro. Cześć!